Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale Tiger83 z tej strony. Sorry od razu za mój głos, mam jakąś chrypkę, dostałem, nie wiem czemu. <clears throat> Tuż po live z Fishing Planet. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku Fishing Planet naprawdę bardzo, bardzo ciekawa informacja. Ale na początku bardzo proszę, zostawcie łapkę do góry pod tym materiałem. Napiszcie swój miły komentarz, jeśli jesteś nową osobą na kanale, zasubskrybuj kanał, bo naprawdę warto. Link do mojego Discorda będzie w opisie. I słuchajcie, naprawdę specjalny odcinek, gdyż ja od bardzo, bardzo długiego czasu polowałem na haczyki i nie wiedziałem, jak je zdobyć. Mianowicie <clears throat> mamy haczyki X-Series haczyk 4.0, które możemy zdobyć. Jedne chyba jest za osiągnięcie, jeśli się nie mylę, <clears throat> do zdobycia za 30 dni chyba na jakimś łowisku. Do tego jeszcze możemy zdobyć te haczyki na rzece Adhuba w Rosji i na St. Croix, czyli jezioro Michigan. Jak widać, ja mam 29 sztuk, bo jeden haczyk straciłem. Także jedno możemy zdobyć z osiągnięcia za 30 dni z jakiegoś akwenu, tylko nie pamiętam z którego. Jedna misja jest na rzece Adhuba w Rosji i na pewno jedna jest jeszcze misja na jeziorze właśnie Michigan, na St. Croix, czyli w sumie 3 pakiety, czyli 30 sztuk. <clears throat> A i tutaj chodzi, tematem głównym tego odcinka Fishing Planet jest, słuchajcie, oczywiście jak zdobyć. Co należy zrobić, żeby zdobyć haczyki bezzadziorowe X-Series 4.0. I tutaj od razu z góry chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować za informację, gdyż nigdzie nie znalazłem żadnego info. Nikt ze znajomych, czy to z PC-ta, czy to z Xboxa, czy z konsoli, nie wiedział. A gracze mają te haczyki, też nie mogłem nigdzie znaleźć, nie wiedziałem, jak je zdobyć i tutaj chciałbym bardzo serdecznie podziękować tutaj <clears throat> mojemu widzowi.
z platformy Xbox, Bilmon 30, nick Bilmon 30. Jeszcze raz Ci bardzo serdecznie chciałbym podziękować za to, że powiedziałeś, co należy zrobić, żeby zdobyć haczyki bezzadziorowe X-Series 4.0. I już Wam pokazuję, ja już po live'ie <clears throat> troszeczkę to porobiłem. Jesteśmy oczywiście w Afryce, rzeka Kongo. <clears throat> Wchodzimy sobie na osiągnięcia. Tak jak mówiłem, jedne haczyki, oczywiście te X-Series normalne 4.0. Tutaj będą za 30 dni spędzone na jednym z akwenów. <clears throat> Jedno do zdobycia na rzece Atchuba w Rosji i jedno do zdobycia na jeziorze Saint Croix, czyli jezioro Michigan. <clears throat> I tutaj to będzie oczywiście tu przy osiągnięciach kajakowych. Jak widać, mi skoczyło 118, miała 117. <clears throat> Mamy kapitana wioślarza, czyli trzeba wiosłować na kajaku. Mamy uprząż z płetwy, czyli ryba musi nas ściągnąć i tutaj, słuchajcie, jest osiągnięcie do góry nogami. Mi one, że tak powiem, jego nie widziałem, bo to jest ukryte osiągnięcie, jak możecie zobaczyć. To jest ukryte osiągnięcie do góry nogami, gdyż ono dopiero się uaktywni po zrobieniu 10 razy. Czyli co tu musimy zrobić? Do góry nogami. Tracisz równowagę w kajaku. To nie jest problem. Dzięki temu przetrwasz próbę do góry nogami. <clears throat> Także o co tutaj chodzi? Siedząc na kajaku po prostu musimy tak manewrować wędką i tak płynąć za rybą, żeby ryba wywracała nas na kajaku. Na pierwszym etapie jest to bodajże 10 i właśnie po tych 10, jeśli dobrze pamiętam, wskakuje to osiągnięcie. Drugi etap jest przy 50 takich przewrotkach, czyli nurkowanie <clears throat> do góry dnem kajakiem i trzeci etap jest to 150 razy, jak widać ja mam 132, także już mi brakuje tylko 18 razy, jeszcze muszę do góry dnem wywrócić kajak, jak będziemy holować rybę i oprócz 3 bitcoinów, które mam nadzieję dzisiaj wpłyną na moje konto, również dostanę w końcu tak długo wyczekiwane haczyki X-Series bezzadziorowe, haczyki 4.0. I jeszcze raz to z góry podziękowania właśnie dla gracza i mojego widza z platformy Xbox Bilmon 30. Bardzo serdecznie dziękuję, który powiedział, co należy zrobić, i ja, jak jestem oczywiście w Afryce, rzeka Kongo, jestem przy korzeniu i tutaj jeśli chodzi, jak to najprościej zrobić, z tego co zauważyłem, okonie, albo raz przewrócę, albo dwa, tak do kilku razy to jest maks, albo w ogóle. Sum Kamba troszeczkę lepiej, natomiast to, co zrobił dzisiaj u mnie sum afrykański, ostro zakończony, 20 chyba 4 kilo i 508 gram, jak dobrze pamiętam. To Bilmon 30 świadkiem, bo żeśmy gadali na Discordzie, na kanale, nie wiem, z 15 minut trwało, może 25. I w ciągu tej zabawy z tym sumem afrykańskim ostro zakończonym 24 kilo, jak dobrze pamiętam, i 508 gramów. W sumie wywrócił mi kajak 35 razy. Manewrowałem wędką w różnych kierunkach. Zmieniłem Tropicana Casting na Zeusa i ten sum afrykański ostro zakończony wywrócił mi kajak aż 35 razy w czasie holowania tej rybki, także to jest rekord mój. Także mam nadzieję, że dzisiaj na live uda się to 18 razy zrobić, wspólnie razem z wami. W końcu te haczyki mam nadzieję, że zagoszczą w moim plecaku. <clears throat> Także to tyle. Taka informacja dla Was ode mnie. I jeszcze raz mówię z góry serdecznie. Dziękuję Ci, Bilmon 30, tutaj za powiedzenie, co trzeba zrobić, żeby właśnie móc mieć te właśnie haczyki X-Series bezzadziorowe 4.0. Także to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zalajkujcie ten materiał, zostawcie łapkę do góry, będę bardzo wdzięczny. Jeśli jesteś nową osobą na kanale, zasubskrybuj kanał, bo naprawdę warto. Link do mojego kanału był na moim Discordzie, będzie w opisie. Życzę wszystkim miłego dnia i do usłyszenia niebawem na live'ie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, cześć.